Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Ja nadal zbieram szczękę z podłogi, a wy to, co się wydarzyło wczoraj, w momencie nagrywania tego materiału to było wczoraj, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Trochę trzeba było poczekać, ale mamy to. Dzisiaj porozmawiamy sobie o serialu Loki. Opowiem wam o detalach i easter eggach, które mogliście ominąć, oglądając zwiastun serialu Loki. Ale zanim o tym, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Bóg oszustwa powraca w pierwszym oficjalnym zwiastunie serialu Disney Plus Loki. W tytułową postać wcieli się nie kto inny, a Tom Hiddleston. Zwiastun jest napakowany małymi detalami i easter eggami, które odwołują się do komiksów wydawnictwa Marvel. Loki został zabity przez Thanosa na początku Infinity War, lecz dzięki podróżom w czasie, które widzieliśmy w Endgame, doprowadziły do tego, iż Loki uciekł wraz z Tesseractem w nieokreślone miejsce i nieokreślony czas. Serial Loki będzie śledził przygody tej wersji postaci, gdzie zostaje pojmany przez tajemniczą organizację TVA, czyli Time Variance Authority. TVA dba o to, aby został zachowany balans w świecie Marvela, jeżeli chodzi o nadużywanie zabawy czasem. Jeżeli chodzi o temat czy zamysł serialu, to Loki będzie dzielił tematykę z WandaVision, Doctor Strange 2 czy Spider-Man 3. Dostajemy tutaj praktycznie nieskończoną liczbę możliwości, więc liczę na dziką jazdę bez trzymanki. Oto detale i easter eggi, które mogłeś ominąć w zwiastunie Loki. Czyżby Loki zgubił Tesseract? Jeżeli pierwsza scena, jak sugeruje zwiastun, dzieje się zaraz po teleportacji z Nowego Jorku za pomocą Tesseractu, to można założyć, że albo się zniszczył, albo jest gdzieś zakopany w piasku. W każdym razie wygląda na to, że Loki go po prostu nie ma. Status kamieni nieskończoności jest nie do końca wyjaśniony w MCU. Thanos zredukował je do atomów po tym, jak wykonał swoje zadanie, lecz po tym Avengers pożyczyło inne wersje tych kamieni, tak aby mogli odwrócić to, co zostało już zrobione. Następnie Steve zwrócił wszystkie kamyki na swoje miejsce, jednak nie miał szans na oddanie Tesseractu, z którym uciekł Loki. Czyżby Tesseract Lokiego został zredukowany do atomów, a może go po prostu gdzieś zgubił po drodze? Kto wie, napiszcie w komentarzach swoje teorie. Tak właściwie to gdzie wylądował Loki? Sądząc po pustyni i mongolskim stylu ubrań, można wydedukować, że jest to pustynia Gobi znajdująca się w północnych Chinach. Istnieje oczywiście szansa, że jest to jakiś inny z 9 światów z mitologii nordyckiej, jednak twarde lądowanie na drugim końcu świata wydaje się bardziej prawdopodobne. Pozostaje tylko jedno pytanie. Na jakiej wersji Ziemi Loki wylądował? Czy jest to Ziemia 616, czy jakaś inna? Wszak pamiętajcie, multiversum istnieje.
Wkrótce po teleportacji Loki zostaje schwytany przez TVA, organizację, która dba o to, aby nikt nie bawił się w skoki w czasie i zmiany w historii. TVA zazwyczaj wrzuca swoje ofiary do celi, ale tutaj ewidentnie widać, iż chcą go zrekrutować. Wygląda na to, że umiejętności Lokiego są bardzo szerokie, a TVA, jak każda organizacja, chce to wykorzystać. Owen Wilson gra Mobiusa M. Mobiusa. Jest to potwierdzone w wersji z napisami zwiastuna. Średniej klasy biurokrata w agencji TVA, którego możecie kojarzyć z komiksów. Zarówno Mobius, jak i większość innych postaci jest bazowana na komiksie Marvela pióra Marka Gruenwalda. W komiksie Mobius odprowadza Lokiego po TVA. Ponadto z dialogu wynika, że Mobius dobrze wie, kim jest Loki. Mówi do niego, że wie, kiedy kłamie i że oboje wiedzą, że Loki lubi dużo mówić. Ostatnia podróż Lokiego mogła przypieczętować jego los, ale wynika z tego, że TVA miała oko na Lokiego już od jakiegoś czasu. Okej, kim jest ta zamaskowana postać? Widzimy ją tylko przez chwilę, ale ponownie pojawia się w zwiastunie kilka razy. Po raz pierwszy widać ją w tym ujęciu trzymającym latarnię pośród trawy. Rzuca latarnię, podpalając ziemię, i wtedy zaczyna się jakiś atak. Kolejny raz widać tą postać podglądającą TVA podczas misji w supermarkecie. Jestem przekonany, że jest to główny przeciwnik w pierwszym sezonie serialu Loki, lecz istnieje inna opcja. Teraz wysłuchajcie mnie bardzo uważnie, bo może to być szalenie ważne i szalenie ciekawe dla całego serialu. Biorąc pod uwagę, że w serialu Loki istnieje multiwersum, ta zakapturzona postać to może być Loki, ale z innego wymiaru. Co wy na to? Napiszcie w komentarzach poniżej. W MCU jest taka tradycja, że każdy bohater ma wroga bardzo podobnego do siebie. Oczywiście nie wszyscy, ale tak się generalnie robi. Hulk kontra Abomination, Ant-Man kontra Yellow Jacket, Iron Man kontra Ironmonger. I teraz wyobraźcie sobie reakcję publiki na walkę Lokiego z Lokim. Dalej zwiastun pokazuje nam tajemniczą postać graną przez Gugu Mbatha-Raw. Wygląda na to, że w serialu zagra wysoko postawionego dowódcę TVA. Być może jest sędziną albo kimś w tym rodzaju. Dalej w zwiastunie widać, jak Loki i ta sędzina będą walczyć ze sobą podczas próby ucieczki Boga Zmyłek, ale czy na pewno? Pamiętajcie, w świecie Marvela wszystko jest możliwe, bo to, co za chwilę opowiem, może zmienić bieg historii Marvela. Przez chwilę zwiastun pokazuje scenę, w której widać kobietę w czerwonawych włosach, w czarnym stroju, siedzącą tyłem na kamieniu. Do złudzenia przypomina Czarną Wdowę. Pamiętajcie, że film Czarna Wdowa i serial Loki mają premierę w maju 2021, więc możliwe jest, że to jest jakaś reklama albo coś w tym stylu.
Dalej możemy zobaczyć Nowy Jork w ruinach. Z tyłu widać wieżę Avengers pośród gruzowiska. Być może jest to świat, w którym Loki wygrał z Avengers w 2012. Zwróćcie uwagę jednak na wały ziemi. Wskazują bardziej na trzęsienie ziemi niż atak kosmitów, ale jak powiedziałem przed chwilą, wszystko jest możliwe. Gdziekolwiek i kiedykolwiek by to nie było, serial pokazuje, że jest wiele niezbadanych rzeczywistości. Zwróćcie też uwagę na strój Lokiego, bo jest dość ważny. Ubrany jest w szarą koszulę i krawat, który przewija się przez bardzo dużą część zwiastuna. Czyżby to był świat, gdzie Loki zmierzy się ze swoim największym wrogiem, czyli Lokim? Okej, czy Loki to D.B. Cooper? Jedną z największych niewyjaśnionych zagadek kryminalnych naszych czasów to zniknięcie D.B. Coopera w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli o tym nie słyszeliście, to polecam kilka bardzo fajnych dokumentów, które możecie znaleźć na YouTubie. Szalenie interesująca historia, ale do rzeczy. D.B. Cooper porwał samolot i wyskoczył z niego wraz z 200 tysiącami dolarów. Dalej zniknął bez śladu, nikt nie może go znaleźć od 50 lat. Serial Loki pokaże nam, gdzie podział się prawdziwy porywacz. Otóż Heimdall go wezwał do Asgardu przez Bifrost. Loki na prezydenta! Ostatnie ujęcie zwiastuna jest żywcem wyjęte z komiksu z 2016 o nazwie Głosuj na Lokiego, gdzie Bóg oszustwa pragnie zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. Wprost obiecuje ludności, że będzie ich okłamywał i oszukiwał, a nie jak to robią inni politycy, obiecywać kiełbasę wyborczą. Jeżeli w serialu zobaczymy alternatywne światy, to czemu by nie zatrzymać się na chwilę właśnie w świecie, gdzie Loki jest prezydentem? No bo wszystko jest możliwe w Marvelu. Zwróćcie też uwagę znowu na stroje Lokiego i jego kolegów, które nie są pierwszej świeżości, co sugeruje, iż jest to postapokaliptyczny świat, który widzieliśmy kilka chwil wcześniej. Oczywiście jak zwykle w komentarzach dajcie znać, co ja ominąłem w zwiastunie Loki. Rozłóżmy ten trailer na czynniki pierwsze, a być może poznamy historię i fabułę całego serialu. Teraz zabieramy się do pisania. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.